Hej moi drodzy, witam Was w kolejnym przeprowadzkowym filmiku. I dzisiaj wyszło bardzo na szybko. Filmik był planowany, ale nie miało to wyglądać tak, bo ogółem ogarniamy łazienkę. I łazienka jest najtragiczniejszym miejscem w mieszkaniu. Wyglądała okropnie i wygląda w sumie nadal tragicznie, ale będziemy ją malować, więc będzie poważna zamiana. W każdym razie myślałam, że właśnie zacznie się od malowania, bo już po kolei całe mieszkanie malujemy, ale dzisiaj Mateusz, mój chłopak, znalazł za darmo prysznic. Ktoś oddaje prysznic. Żeby zrozumieć moje podjaranie, musicie zobaczyć aktualny prysznic, bo jest straszny. Więc ogółem ten prysznic jest w strasznym stanie. I tutaj jest w jeszcze gorszym na dole. W ogóle mieliśmy to czyścić i próbowałam jakoś tam w miarę na razie z wierzchu, ale było tragicznie. W każdym miejscu po prostu jest tragiczny. Tu w ogóle te części się odkręcały i nam zalewało od tyłu łazienkę, więc nie polecam. Na serio mam nadzieję, że go przywiozą i wszystko będzie pięknie, będzie działał, bo jestem załamana trochę po tym, jak jest z tym prysznicem. W ogóle pokażę Wam jedną rzecz, którą udało nam się już zamienić, czyli mieliśmy tu taką zasłonę po przyjeździe do mieszkania. To było tutaj w mieszkaniu. Udało nam się ogarnąć taką żaluzję, która też była za darmo, tak mi się wydaje. Też ktoś oddawał ją gdzieś w okolicy. Więc jest świetnie. Jedyna rzecz, to tutaj jest trochę wygięte to, ale poza tym wszystko jest cudownie. Hej moi drodzy, mamy drugi dzień z ogarniania i cały prysznic w częściach leży na podłodze. Zaraz się będę za to zabierać, ale wróciłam dopiero z pracy, jest 13. Także myślę, że zrobię sobie coś do picia i się wezmę za to. Muszę kupić rękawiczki dzisiaj do sprzątania i będę musiała jakąś folię położyć tam na podłodze, bo będę to robić w salonie, bo jest to w sumie jedyne miejsce, gdzie jest właśnie jakaś przestrzeń, żeby rozłożyć te wszystkie części i je na spokojnie umyć. Więc jakąś folię muszę rozłożyć, kupić rękawiczki i się będę za to zabierać dzisiaj.
Słuchajcie, ja się już przebrałam w coś bardziej roboczego i się rozkładam. Właśnie idę jeszcze po rzeczy do sprzątania, w sensie po folię i się rozkładam tutaj. Ale ogółem nie poszłam do sklepu, bo sobie przypomniałam, że jest niedziela, jest wszystko zamknięte, także trochę plan zwalony. Ale po prostu będę robić to bez rękawic. Jeśli chodzi o środki czystości, to właśnie tu mam płyny, jakieś gąbeczki, ściereczki i tak dalej. Mam tą folię wielką. Zobaczymy, jak to będzie. Jakiegoś mam norweskiego cifa, cif łazienka, The Pink Stuff spray i jeszcze taki spray do mycia szyb. I właśnie tutaj przeróżne jakieś ścierki, gąbeczki. I pójdę jeszcze po szczotkę, tak myślę, albo po jakąś małą szczoteczkę. I lecimy. Jakbyście mieli jakiś sposób na smugi, to ja chętnie przyjmę, bo nie widać tego w kamerze, ale są okropne mazy, są tragiczne smugi. Próbuję gdzieś złapać jakieś miejsce, ale odbija mi się wszystko za mną, plus widać ścianę spod spodu, także nie widać tego. Ale jest naprawdę tragedia, więc jakbyście mieli jakieś super, hiper sposoby magiczne, to ja bardzo chętnie przyjmę cokolwiek, bo <laughs> nie chcę mieć tak.
Ogółem tak wygląda cała łazienka po malowaniu i już są pownoszone jakieś tu pierdółki. I ten kolor miał być, ja pamiętałam, że miał być bardziej beżowy, ale jest wszystko pięknie, wygląda cudownie. Więc może być i tak, taki szary. I teraz to, co zostało, to parapet, bo ma takie ślady, więc żeby go przemalować na biało, pooprawiać. I będzie tyle z największych prac. Ogółem chciałam wam zrobić update taki porządny, jeśli chodzi o łazienkę, bo się trochę zadziało. Więc przede wszystkim byliśmy na wycieczce w Ikei i muszę wam tutaj zrobić skrót z podróży, bo ogarnialiśmy parę rzeczy do mieszkania i właśnie do łazienki. Myślę nad czymś takim, ale nie wiem, czy to w łazience ładnie wyglądało. Czy by był klimacik.
Kupiliśmy takiego kwiatka piękny. I jeszcze kupiliśmy ananasa, którego wam pokazywałam, ale on się nie nadawał na to miejsce, więc tutaj jest taki już inny, nowy kwiatek, który kupiliśmy ostatnio. Widzieliście, kupiliśmy jeszcze takie światełko, taką ozdobę, ale właśnie ostatnio używaliśmy do czegoś innego, więc nie było teraz w łazience, ale zaraz wam pokażę, jak to wszystko ładnie wygląda. Jeśli chodzi o organizację, to kupiliśmy takie różne pojemniki i głównie są właśnie z tej wycieczki do Ikei. I tutaj ta szafka jest na takie środki czystości. Tu są jakieś różne płyny i mamy pojemniki i tak dalej, więc jest wszystko ogarnięte. I w ostatniej są jakieś moje już organizery i kosmetyki i tak dalej. Jest też wszystko już poukładane. I tak samo w tych górnych szafkach tu i po drugiej stronie są ogarnięte jakieś kosmetyki.